Tu, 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 tu,
Został jeden wróg. Spike leży na A. Został jeden gracz.
Trapping out the band.
Na C. Został jeden wróg.
Zabili mi bota.
Bot alarmowy. Plecy nam robią.
Ty tam jesteś sam.
Został jeden wróg. Został jeden gracz.
Aha.
Jest na longu.
Zostało trzydzieści sekund.
Mhm.
Poczekaj, poczekaj. Dobra, nice.
Jest po lewo. O kurwa. Dobrze.
<laughs> Walne zgromadzenie, kurwa.
Dobrze.
Sprawdzam teren.
Pojebana lotka!
Pokaż oczka.
Ostatni nabój.
Ale niestety są martwi.
Uważaj od prawej, uważaj od prawej, tu był
Został jeden wróg.
Moja babuszka mówiła, żebym się nie przechwalał. Ale tym razem zrobię
Ja.
Dobra, już chuj z tym operatorem kupię sobie. Ale ty jesteś pojebany. Oj.
Ej!
O chuj, złoty. Plecy.
Został jeden wróg.
Ej yo, what the fuck? Gdzie?
No plecy, przy rolce. Do góry wjeżdża. Do góry wjechał.
Dobra.
No, teraz. Nie, bober.
O!
Nie skupiony na boberze, dawaj, robisz go, nożem nawet. Spierdolił.
Kurwa.
Trzeba mieć trochę frajdy, co?
Ale na zawołanie na przykład umiem udawać barana.
Dawaj.
Bao! A my idziemy, my idziemy na B, tak?
Na B, na B, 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 na B.
Przeładowuję.
Plecy.
Został jeden wróg.
Ale poproś, mam osiem tysięcy, stary.
Aż taki stary nie jestem.
Jesteś stary.
Ale jesteś starszy.
Chuj.
Stara rura.
Stara rura.
Przepraszam.
Ty stara rura.
Starszy, nie?
Ujawniam oczy.
Przepraszam.
Ty sta... O kurwa. Ty, ale pojebana lotka.
Okej. Uważaj na siebie.
Dobra.
Tak. Sprawdzam teren.
O, ojejku!
O.
Błyskawicy. Lotka błyskawicy.
Zniknął! O kurwa, jaki ja jestem silny!
Został jeden wróg.
O jest kurwa. Ghosta se podnieś.
Ma. Co?
Ach, szkoda kurwa gada, szkoda szczepić ryja, naprawdę.